Chcieli zraszować tędy. Reszta chiefów 260 jedziemy tutaj. Nie tam wysoko, nie całkiem wysoko, tak żebyś mógł uciec Tomek i kupić jak najwięcej czasu, nie? Gdzieś tu.
Med zostaje, czy wszystkie jadą?
Wszystkie jadą, czemu? Jaki ma zostać, kurwa? Wszystkie medy jadą do góry, dwa grają przy redline i cztery przy górce. I tam agro tymi medami. Jeden tylko?
Są dobry.
Rafcio. Okej, dobrze.
No coś więcej jedzie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
To są dwa.
Tomek, tym chiefem do nas. Bijemy te medy, bijemy te medy. Bijcie te medy HTK-ami.
Czekaj.
Zatrzymali się, tu macie przewagę.
Tak, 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 dawaj napierdalać. Medy jedziecie. A bo Tomek, dojedź tutaj, trzymaj pozycję, jakby chiefy na nas jechały. Bijemy te medy jak najwięcej.
Znikniemy to dawaj peskę betoniara w te 140.
Dawać te medy HTK-ami i zaraz uciekniemy przed tymi. Jeszcze możemy dużo strzelać.
Uważajcie na chiefy.
RTKD.
Dawaj, dawaj, robimy pestki na przejeździe. Jeszcze potrzebujemy zrobić pestki, jeszcze pestki, jeszcze pestki. Jeszcze strzelamy HTK-ami.
Kurwa, nie widzę.
Medami musicie docisnąć, medami musicie docisnąć.
Jakim kurwa?
Dwa przy redline, reszta przy górce i tam agro medami. Ebr jedzie?
100, jedną.
Dobra, chiefy, obracamy się na chiefy. Fokus 1700, Tomek dojedź już do nas.
Chiefem trzeba.
1500, 1500.
500.
1500.
900.
Możemy zjeżdżać w dół, tak, 1500 i 1200.
Chodź, chodź,
Medy push, 100 dobijcie, dobijcie 100 i 1200. Dobijcie 100 i 1200, fokusujcie.
Dawać tymi pełnymi wyjedźcie.
800, wyjedźcie tutaj, bo tu potrzeba, wyfokusujcie. Ej, chiefy, nie ulewajcie się, grajcie na pozycję.
700.
Kończcie lufy. Kończcie lufy.
Musisz trafić.
Na pozycję, nie ulewaj się. Tomek Gigant, nie ulewaj się. Ja pierdolę. Medami ogarniecie?
Tak.
To szybko, bo potrzeba na chiefy, potrzeba na chiefy. Tak, wracaj gruby już do snajpy.
Już, tylko jak wyjadę, to mnie zabij.
1700 chief.
Fokus te chiefy, utrzymuj tam jak najdłużej. Ebry, zabijcie Ebra. Jedź jeden po tego. Medem i po Artę.
Jadę. Na dół uciekł.
Arta KD?
Tymi chiefami niepotrzebnie się zlaliście w dół. Tam trzeba było na pozycję grać. No i bardzo dobrze. Ja chciałem jako jedyny w sensie, wiesz, chciałem uciec tu na dół. I chciało, że jak byliśmy tu na dole, to mogliśmy uciec na tą stronę. A jak już tą Tomek byłeś na górze z Punem, to nie możesz ten. W sumie mówię chiefy.
Nie,
nie, to dużo wcześniej, bo jak już dojechałeś, to sam weź pod uwagę, że patrz, medy wygrywamy, tu masz stratę czołgu, no to kupujesz czas jak najdłużej, wciągasz ich pod siebie i medy ich w dupę wyjebią,
no wiem, ale też powiedział, że zjechać, no to kurwa ja zjeżdżam. Kurwa się nie będę słuchał do chuja.
Nie, nie. To?
3700 po spocie?
Ja nie przebiłem z dwóch, trzech. No ale 4000 na snajpie to... Ale my cztery czołgi tylko strzelaliśmy.
Jarta.
Ale kosmiczny wynik zrobiłem.
Tak. No, EBR obok siebie i tak powinno być.
Kosmos się zaczyna od zera.
Krab? Ale że ani...
On został tam złapany i pierwszy skin.
Ale przecież kurwa, na lotu nie.